무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Na samym wstępie oczywiście zapraszam was na mojego TikToczka, który rośnie w strzałach po prostu. Wczoraj nagrałem kolejnego fajnego TikToka z bardzo fajnym przekazem, polecam obejrzeć. Naprawdę można się z niego bardzo dużo nauczyć. A dwa, że w opisie live'a macie fajny link do Twitcha Jurka, który robi profesjonalne streamy lepsze niż Xayo Industries. Oczywiście.
O?
No.
No tak, oczywiście.
No, prawda. <laughs>
Nie, pełna profeska.
Pełna profeska, dokładnie.
Fiu, fiu.
<laughs> Ja stwierdzam, że w sumie jak Jurek chce zobaczyć, no i jest za darmo, no to uczciwa cena, <laughs> więc też pobiorę.
Tak.
I zobaczymy, co to za gierka.
Uważam. Tam
Między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena, tak.
Beliala zabił.
Jak zwykle, kurwa, nie ma polskiego. Polacy są pomijani. A każdy wspierający teraz jest uwzględniany w każdym filmie. Słuchaj, mordeczko, ty moje. Gate Crash. Okej. Dobrała nam jakąś losową mapkę.
Avoid the moving doors and race to the finish line. To lubię.
Easy money. A dużo graczy jest z tego, co widzę. Tam cała armia była. Dobra. Jedziemy!
Dobra.
Oj, przepraszam.
Patera. Patera. No i się wydarłeś.
Chcę być kurczakiem.
Yeah!
<laughs> Kurwa jego mać, no. Ja już nie wiem, o co tutaj chodzi.
Cholera.
Ale cholipka.
O cholera. O cholera.
Ciekawe, kto będzie pierwszy. Jak się wszyscy przepychają, daj to spokój. A mam tu życie jakieś?
Ale łatwo. Easy na cheaterów. Dawaj.
O.
Dobrze.
Jej, kurwa.
Udało się to. Nie, to dopiero ten. Początek.
A ej, to jest no taki trochę Squid Game, nie?
No. Nie wiem.
Navigate to the obstacles and race to... Co?
Obstacles.
<laughs>
No nie wiem, pewnie trzeba iść do przodu, po prostu jakiś wyścig jest.
I zrobić dwa okrążenia.
Nie wiem, co te robią, jak się przejdzie przez to.
A zaraz się dowiemy.
Pewnie przyspieszenie. Nitro. O cholera. O nie.
Co za debile tu grają.
No co jest? Dobrze idę? Dobrze idę chyba. No kurde, Bela. Dobra, po zewnętrznej. O fuck.
Kurde. Po zewnętrznym idziemy. Nie udało się, dobra. Pierwsze okrążenie mamy, teraz robimy drugie.
Jestem na prowadzeniu, a nie, jednak nie.
Kurwa, w dupę jebane, jak nie cofa.
O cholera, co ja zrobiłem? Jezus, ale emocje. O Jezus.
Jak na grzybobraniu, ło!
O cholera. O, udało mi się. Nie było mnie nic.
A ty już skończyłeś?
No. Taki dobry jestem w tę grę. No, co ty robisz? Co za debil? <laughs>
<laughs> Nie komentuj, nie oceniaj, dobra?
No co za debil. <laughs> Będę. No jak ty grasz w tę grę? No, udało ci się chyba.
Tak! Dobra. Co?
Udało ci się czy nie?
Jaki eliminated? Niestety zostałem zeliminowany.
Ale debil. Chcesz poglądać, jak ja gram, czy mam wyjść?
No wypierdalaj stąd. Jesteś takim większym siusiakiem.
No bo ja urosłem.
Czemu? Chciałbym być w pierwszym rzędzie.
Dobra. Dobra, checkpoint.
Kurwa, nie! Co za chujostwo.
Już spadłeś?
Dwa razy. Ja nie umiem w to grać. Trzy razy, przepraszam.
O cholera. O cholera! Dawaj.
<laughs> Ej, ta mapa jest w chuj trudna.
Długo się respi.
No, bo ja lagi mam jakieś.
Kurwa nie, no byłem tak blisko.
To jest, się coś robi.
No co jest? Ej, ta mapa jest zła, nie podoba mi się.
Fistful of Frags? A ja kiedyś grałem w to. No to takie dziwne kowboje jakieś. Ja wygrałem. Ty jak zwykle jesteś król u nogi.
O, coś. Cicho, coś idzie.
Dobra, biegnij. Nie ma innych gier?
O! Yeah, kurde, wygrałem!
Nie ma.
A czy zostałem eliminated? Nie, dobrze. Jurek, przechodzę dalej.
Nie ma innych. No, ja dobiegłem. Jezu, ile, ale się posypało.
Jezus Maria.
Oh, Jesus Maria.
25 ludzi zostało, tak? Gracze.
Tak, zakwalifikowało się.
Dobrze. No to teraz trzeba dać sobie wszystko, bo mnie wypierdolą z tego okna. <laughs>
Dobra.
Zobaczę, jak inni pospadają.
No ta.
No i chuj.
No i tu masz takie żółte, widzisz? To znaczy, że ten... No, najlepiej poczekać aż...
No nie, ale próbowałem przy krawędzi trochę, nie? Ale i tak cię spycha, jak nie trafisz. No to takie Squid Game, kurwa.
Nie. Kto to wymyślił?
<laughs> No idź ktoś, kurwa. O.
Dobra, jeszcze nie dostałem, wychodzę. Wychodź. Rudy się nie dostał.
O kurde, tu.
Tak.
Nie weszłeś.
Weszłem.
I znowu połowa odpadnie. No nie taka połowa jednak.
Restreamka Eli. Marcin, co ty na to? Restream Eli? Będziesz oglądał? Chociaż tam są...
Nie, bo mi bana dadzą.
No właśnie, czasami są takie.
<laughs> Nie, bo mi bana dadzą. Dziękuję bardzo.
No to... I chyba z czasem będą te pola znikać. Co to takiego? Szacunek? Ła, ła, o Jezus. No nie wiem, to...
Ale szybkość.
No to nie.
Coraz większa szybkość. Dobra, będę biegł.
Biegnij, biegnij.
<laughs> No, ja no. A, to już?
Tak, tak, przetrwałem. A ty?
Będzie bieg po koronę? Ja nie, ja przetrwałem.
A ty? Ja też.
Ile? 9.
Dobrze nam idzie.
No ciekawe, czy teraz będzie po koronę.
Bieg po koronkę będzie. A cię wypierdolę z tej mapy teraz, zobaczysz.
Nie, chyba nie.
Wezmę cię za fraki
Jednak nie ma korony.
i polecimy razem. Jest, final round. Hexagon. O nie, heksagon. Nie lubię heksagonów, bo mi się w oczach pierdoli.
A, to jest takie lodowisko, ten, lód jakby. Rozumiesz, o co chodzi, czy nie?
Ej, coś jak te były, to taka gra z zbierki.
Nie wiem, ale to jest tak, że jak staniesz na jakimś polu, to ono po chwili znika. I musisz się utrzymać jak najdłużej.
Mhm.
O cholera.
No mi jak na razie idzie nawet dobrze, ci powiem.
O cholera. Wytyfy.
O kurwa, zleciałem kilka pięter w chuj. To ostatnie piętro jest w ogóle. Orzesz w mordę. <laughs> Nie, nie przetrwałem. Piotrek, a ty? No dobrze było. Dobrze, ale poszło nam nawet nieźle, ci powiem.